To, jak rozmawiać z dzieckiem na temat szczepień, zależy od kilku czynników. Pierwsza grupa czynników to to, w jakim dziecko jest wieku. Natomiast druga grupa czynników to to, z kim albo kto rozmawia z dzieckiem na temat szczepień. Jeśli chodzi o całkiem malutkie dzieci, oczywiście nikt tutaj z nimi nie rozmawia, są jeszcze nieświadome szczepienia. Potem z wiekiem, kiedy mają 3-4 lata, rozmawia się z dziećmi o technikaliach głównie, czyli o tym, że pojedzie się do lekarza, że będzie zastrzyk, uprzedza się dziecko, czy będzie bolało bardziej, czy tylko trochę. Uspokaja się je, ponieważ zawsze to jest sytuacja bardzo stresująca. Też pamiętajmy o tym, że im bardziej my się będziemy stresować szczepieniem, to tym bardziej tym szczepieniem będzie się stresować dziecko. Jeśli dziecko jest większe i w grę wchodzą szczepienia, takie jak na przykład szczepienia przeciwko HPV, to zanim zaczniemy z dzieckiem rozmowę o szczepieniach, to warto zapytać się, czy w ogóle rówieśnicy na temat tych szczepień rozmawiają, a jeśli rozmawiają, to co o nich mówią. Dzięki temu łatwiej będzie się przygotować do rozmowy, bo może być tak, że w grupie rówieśniczej będzie ktoś, kto będzie bardzo za tymi szczepieniami, albo będzie ktoś, kto będzie przeciwko tym szczepieniom z jakimiś argumentami, które trzeba będzie z nastolatką, z nastolatkiem, jeśli będą szczepieni chłopcy przeciwko HPV, rozważyć, rozwiać wątpliwości i przekonać do szczepień. Tutaj to, o czym mówię, dotyczy zarówno rodziców, jak i opiekunów dzieci, ale też nauczycieli, również lekarzy, którzy w zależności od tego, w jakim dziecko jest wieku, zupełnie inaczej rozmawiają, używają zupełnie innych argumentów, zupełnie innego głosu. Na pewno to, co może zaburzyć tę komunikację, jest nakaz szczepienia, szczególnie kiedy dzieci są większe, mają kilkanaście lat. Wprawdzie cały czas jest tak, że dziecko nie może szczepić się samodzielnie i samo nie może podjąć decyzji, ale wiadomo jest, że nastolatki mogą się uprzeć i nakazanie im szczepienia może wywołać odwrotne skutki. Kiedyś szczepienia nie wzbudzały wielkich emocji wśród dzieci, ponieważ były normą. W szkole istniały gabinety lekarskie, gabinety pielęgniarskie. Lekarze i pielęgniarki spotykali się na pogadanki z uczniami, rozmawiali o szczepieniach i wydawało się, że są wpisane w życie małych ludzi i w życie w ogóle dorosłych. I z takim przekazem dorośli wychodzili do świata. No, od jakiegoś czasu tych gabinetów lekarskich i pielęgniarskich nie ma. W związku z tym być może warto rozważyć, żeby temat szczepień wdrożyć i włączyć w element związany z przyrodą, z biologią, po to, żeby od samego początku, od pierwszych dni w szkole dziecka, pierwszej klasy, aż do ostatniej, pokazywać dzieciom i młodzieży, że szczepienia są czymś bardzo naturalnym, że są po prostu jednym z elementów, bardzo bezpiecznych elementów profilaktyki zdrowotnej.